Cześć, witam Was serdecznie na kanale CryptoLifestyle Polska, gdzie omawiamy różne giełdy, kryptowaluty i DeFi. Dzisiaj zrecenzujemy giełdę PrimeXBT, która umożliwia nam handel na różnych aktywach, m.in. kryptowalutach, na Forexie, na różnych stocks. Także zaczynamy. Więc tak, giełda PrimeXBT to giełda, która umożliwia nam handel na różnego rodzaju aktywach. Są to m.in. rynki kryptowalut, forex, akcji, jak również złota, ropy, czy na przykład SP500. Giełda umożliwia nam handel na ponad 50 różnych aktywach. Możemy sobie tutaj otworzyć darmowe konto, żeby sobie zobaczyć, jak to działa. W opisie tego filmu znajdziecie mój link referencyjny oraz specjalny kod rabatowy, o którym jeszcze za chwilkę opowiem, jak to działa mniej więcej. Giełda była wielokrotnie nagradzana, na przykład za najlepszego brokera crypto forex, najlepszą platformę do handlu na dźwigni, tak zwany margin trading i na najlepszą aplikację do tradingu na crypto. Możemy sobie to zainstalować aplikację na przykład na Androida i na App Store, czyli na iPhony, tablety z Apple. Tutaj możecie sobie znaleźć też recenzje na różnych znanych portalach. Jeśli zrobicie sobie research, zobaczycie też, że jest bardzo dużo recenzji od różnych znanych influencerów, youtuberów, także giełda jest dosyć znana. Tutaj też na dole znajdziecie informacje o ryzyku inwestycyjnym, jak również o krajach, które są włączone z użycia. Są to na przykład Stany Zjednoczone, Kanada, Francja. W Polsce możemy jak najbardziej używać tej giełdy. Jeśli jesteście z jakiegoś innego lub przebywacie na terenie innego kraju, musicie sobie tutaj przeczytać. Oczywiście jest to dostępne powyżej 18 roku życia. Tutaj znajdziemy też różne informacje na temat i edukację. Powiedzmy, jeśli sobie tutaj przejdziemy, na przykład możemy sobie poczytać, jak działa dźwignia na Bitcoinie. Załóżmy, że w normalnym jakby tradingu, żeby uzyskać na przykład na lekkim wzroście 5% profit 5000 dolarów, musielibyśmy mieć kapitał 100 tysięcy dolarów, a używając dźwigni, którą tutaj mamy na Prime XBT, dźwignię 100, to jest cross, więc pamiętajcie, że ryzykujecie tutaj całym kapitałem, jeśli używacie tej dźwigni. Wystarczy tak naprawdę kapitał 1000 dolarów i możemy uzyskać ten sam profit, także to daje nam dźwignia, dzięki czemu możemy po prostu nawet na niewielkich wzrostach uzyskać profit. Tak samo możemy Tak naprawdę, tak jak tutaj jest pokazane, możemy tutaj tradować na tak zwanym rynku byka i rynku niedźwiedzia, czyli jeśli cena idzie w dół, również możemy tutaj postawić jak jakby na spadki i dzięki temu możemy zarabiać również na rynku spadkowym. Na potrzeby tej recenzji będę używał dwóch kont. Na razie Wam pokażę, jak tutaj się zarejestrować i pokażę Wam takie podstawowe konto, które będziecie mieli po rejestracji. Żeby zarejestrować, rejestracja jest bardzo prosta, nie jest wymagane tutaj KYC, więc tak naprawdę podajemy tylko e-mail, hasło, nawet chyba nie jest wymagany numer telefonu, przynajmniej no nie jest on potrzebny do rejestracji. Po rejestracji, po podaniu maila, wybraniu hasła, pamiętać, żeby stworzyć jakieś mocne hasło, będziemy musieli tylko potwierdzić e-mail i już będziemy mogli się zalogować do naszego tak zwanego biura, dashboardu. Zalogujemy się teraz tutaj i zobaczymy, jak to wygląda od środka. Pierwsze, co będziemy musieli zrobić, tutaj także pokaże się taka informacja o bonusie, który możemy otrzymać. Ja już tej informacji nie mam, ale jeśli sobie wejdziecie na pomoc, to znajdziecie tam taką informację o bonusie. Ja dla Was mam specjalny bonus tutaj, który możecie jakby uzyskać za pomocą kodu, który będzie w opisie tego filmu. Zaraz Wam też pokażę, gdzie ten kod wpisać i jaki to jest kod. Więc tutaj mamy tak jakby główną część biura. Pierwsze, co musimy zrobić, to zasilić nasze główne portfele. Więc tutaj mamy możliwość zasilania Bitcoinem, Ethereum, USDT, USDC i ich własnym tokenem Covesting COV. To jest token typu ERC20, ale też jest już wersja na Binance Smart Chain, o czym też za chwilkę wspomnę. A poza tym zrobię jeszcze osobne wideo na temat modułu Covesting, który umożliwia nam kopiowanie traderów. Tutaj wspomnę tylko o tym, pokażę mniej więcej, jak to wygląda, a na osobnym wideo wytłumaczę dokładnie, na czym to polega. Opiszę trochę więcej powiem o tym tokenie, jakie są możliwości. To będzie w następnym wideo, prawdopodobnie dzisiaj albo jutro to się też pojawi to wideo. W momencie, kiedy oczywiście nagrywam ten film. Więc jak zasilimy, to tutaj wejdę na specjalne konto testowe, które dostałem od firmy. Po zasileniu tutaj pokaże nam się jakby kwota, mniej więcej jak suma naszych wszystkich kryptowalut czy innych aktywów, które tutaj posiadamy.
I żeby na przykład sobie używać na margin trading, będziemy musieli po zdeponowaniu sobie tutaj na przykład dać fund i żeby zasilić te konto do tradingu jakby na dźwigni, czyli margin trading. Załóżmy, że chcemy sobie teraz 0,1 bitcoina przelać jakby na te konto, żebyśmy mogli na tym margin trading sobie operować. Damy transfer i wtedy nam się pokaże tutaj w tej sekcji margin ta suma, którą przelaliśmy. Ja tutaj sobie tak testowo utworzyłem trzy konta na BTC, Ethereum i USDT. Żeby w ogóle stworzyć te konta, sobie dajemy tu Open New Account. Wybieramy sobie jakby tą crypto, którą chcemy. Ja już tutaj wybrałem trzy, no mogę sobie jeszcze na przykład tutaj utworzyć USDC. Jeśli zasilimy sobie na przykład to w Bitcoinie, zawsze jeśli chcemy użyć innego aktywa, na przykład Ethereum, możemy sobie użyć tutaj jakby exchangera takiego wewnętrznego i sobie na przykład zamienić Bitcoina, załóżmy nawet na przykład na te USDC, które utworzyliśmy. Jak damy, no i tutaj będziemy mieli tą sumę, nam się pokaże tutaj. Tutaj nam się pokaże to konto, że utworzyliśmy. No i teraz musimy sobie jakby dać fund, żeby zasilić tutaj z naszego konta. Wymieniliśmy sobie, więc damy max i będziemy to już mieli jakby na tym marginie. Zaraz pokażę Wam, jak ten margin działa, czyli jak ten handel na dźwigni tutaj działa. O czym warto wspomnieć, mamy tutaj, tu przejdę może na ten program referencyjny, mamy tutaj czteropoziomowy program referencyjny. Tutaj będziemy mieli nasz link, tak, jeśli chcemy polecać to innym osobom, będziemy mogli zarabiać jakby część z opłat, które te osoby ponoszą. I tak na przykład mamy tutaj direct, czyli osoby bezpośrednio polecone. Z nich będziemy mieli 20% z tych opłat, które one będą ponosiły. Na innych levelach, czyli na przykład zaprosimy kogoś, ta osoba będzie polecała, innym osobom będziemy mogli również z tych innych osób zarabiać, a te inne osoby, jeśli będą polecały, to również z osób, które one zaproszą, również będziemy mogli otrzymać jakiś tam procent z opłat, które one będą wnosiły. Możemy sobie jeszcze więcej poczytać tutaj na ten temat, jeśli wejdziemy tutaj sekcji tutaj na dole. Tak mniej więcej to wygląda. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Warto też tutaj na początku w celach bezpieczeństwa, tu możemy zmienić hasło, oczywiście możemy sobie wybrać, w jakiej walucie ma nam się pokazywać jakby suma naszych aktywów. Możemy sobie tutaj włączyć lub wyłączyć takie powiadomienia o logowaniu lub o jakichś tam naszych akcjach, czy na przykład jak będziemy coś się będzie działo na naszym koncie, to będziemy mogli otrzymywać powiadomienia mailowe. Możemy również połączyć się z Telegram botem. Teraz to akurat jest niedostępne, dlatego że musiałbym uruchomić tutaj te two-factor authentication, dwustopniową weryfikację, więc to zalecam zrobić. Ja tutaj tego nie będę w tej chwili robił, z tego względu, że to jest konto testowe po to, żeby pokazać, jak działa platforma, ale możecie sobie tutaj to uruchomić. Musicie mieć zainstalowany Google Authenticator, na przykład na swoim telefonie z Androidem, czy Apple, czy na iPhone'ie i później będziemy mogli również używać Telegram Bota. No, żeby używać Telegram Bota, jest wymagane właśnie włączenie tego 2FA. Jeśli przejdziemy do sekcji margin, tutaj zobaczycie, że mamy te rynki. Tutaj akurat są włączone wszystkie rynki, ale możemy sobie na przykład dać tylko crypto. I jak sobie włączymy, to widać, że możemy tradować tutaj na Bitcoinie, Ethereum, EOSie i Litecoinie i to w stosunku do USD, czyli do dolarów, albo do Bitcoina. I możemy tutaj jakby zacząć trading, klikając tutaj trade, pokaże nam się takie okienko. Tak samo możemy to zrobić zależnie od naszej pozycji, czy chcemy pozycję na sell, czy chcemy pozycję na buy. To tutaj możemy sobie tutaj też kliknąć, na przykład tutaj, tak. Tak samo możemy użyć prawego przyciska myszy i też będziemy mieli opcję buy albo sell. Możemy też tutaj sobie uruchomić one click trading albo double click trading. Tu możecie sobie poczytać, z czym to się wiąże. Pamiętajcie, jak to uruchomicie, no to musi uważać na to, co klikacie, żeby tutaj gdzieś sobie niechcący nie narobić krzywdy. To jest po to, żeby jakby szybciej tradować dla osób już zaawansowanych. Oprócz kryptowalut możemy sobie tutaj na przykład handlować w różnych indeksach, na przykład Nasdaqu, czy SP500, czy na ropie, czy na złocie, tak. Oprócz tego mamy tutaj, no to są wszystkie rynki, tak, jeszcze jest Forex, czyli tak zwane pary walutowe, czyli na przykład euro do franka szwajcarskiego, czy do funta. Jak sobie tu klikniemy, to nam się tutaj zmieni. Teraz tak, jak już mamy ten new order, czyli jakby nowe zlecenie, tutaj akurat wybraliśmy przykładowo euro do funta. Mamy tutaj cztery rodzaje zleceń, które możemy używać. Pierwszy to jest market, czyli po cenie rynkowej, czyli to jest taka najprostsza opcja tak naprawdę. Możemy również to zmienić na limit order lub na stop order, tak. I tu możemy sobie, to zalecam używać, tak. Tutaj jak sobie klikniemy, to będziemy mogli sobie ustawić stop loss albo take profit, czyli ustalamy sobie cenę, po jakiej na przykład ma być wstrzymane nasze zlecenie, sprzedane, jeśli na przykład nagle zmienią się warunki na rynku, albo też kiedy osiągniemy jakby ten pułap, który sobie wyznaczyliśmy, automatycznie te transakcje bez naszego udziału już zostaną zlecone.
Trzecia opcja, jeszcze jest oprócz tego opcja tutaj stop, tak? I jest też opcja, gdzie możemy używać stop i limit jednocześnie i w tym momencie, kiedy na przykład zadziała stop, no to tamten drugi limit order po prostu będzie anulowany. Także to jest bardzo fajna opcja, dzięki której możemy sobie ustawić i zlecenia jakby stop lossu, czyli żeby nam na przykład, jeśli nam coś spadnie, czy pójdzie nie w tą stronę, co chcemy, żeby nam zamknęło zlecenie, żebyśmy nie utracili środków, kiedy nie będziemy w stanie być przy komputerze czy na jakimś urządzeniu, albo żeby nam tutaj zleciło na przykład zakup lub sprzedaż, jeśli też osiągnięty zostanie pułap, który sobie zlecimy. Także takie mamy tutaj opcje. To jest taki podstawowy wykres, który jest ich wewnętrznym narzędziem. Mamy też tutaj połączone z TradingView tutaj w tej części Analysis, to za chwilkę pokażę. Tu możemy sobie jeszcze zmienić jakieś tam świeczki, możemy sobie tutaj coś porysować, tak żeby bezpośrednio tutaj widzieć nasze zlecenia. Tutaj możemy sobie też włączyć jakby charts, będziemy widzieli tutaj, będziemy mogli różne tutaj na jednym ekranie sobie śledzić różne opcje, tak jak tutaj jest pokazane. Tu będzie nasza historia tradingu, więc tak to mniej więcej wygląda. Tutaj też możemy pójść do historii, będziemy widzieli wszystkie nasze trade'y, tak jak się odbywały. Kolejnym takim modułem, o którym, tak jak wspomniałem, nakręcę osobny film, będzie osobne wideo na ten temat, to jest covesting, jedna tutaj z ciekawszych opcji, szczególnie dla osób niedoświadczonych, które jakby same nie chcą tradować, tylko chcą to jakby zlecić profesjonalistom, osobom, które się specjalizują w tym. Tak jak mówię, o tym powiem więcej. Tutaj widać różnych traderów, możemy sobie dać follow, tylko musimy tutaj zatwierdzić, że się zgadzamy i będziemy na przykład widzieli, tutaj akurat chyba już, tutaj akurat nie mamy środków, ale może przejdziemy tutaj na to drugie konto. Musimy oczywiście sobie przelać te środki z głównego portfela i tu będziemy widzieli tych traderów, możemy zobaczyć tutaj ich całkowity jakiś obrót, który zdołali wykonać. Tam też warto zwrócić uwagę na to, że jakaś część tutaj środków, które zostaną ugrane, będzie przeznaczona dla tego menadżera, czyli ta osoba, która tutaj będzie zarządzała naszymi środkami, oczywiście z naszą zgodą, będzie pobierała na przykład 20% fee, a również platforma tutaj na tym zarabia, także no wiadomo, że jakby część z tych środków będzie przeznaczona właśnie na wynagrodzenie dla tej osoby tradującej i dla platformy. Tutaj też możemy sobie zmniejszyć te fee, używając ich tokena. Tak jak mówię, o tym powiem jeszcze na osobnym wideo, także będzie to dokładnie opisane na osobnym wideo. Tu mamy Część taką analityczną, czyli tu możemy sobie zobaczyć wykres taki, jak znamy z TradingView. Zobaczcie, tutaj mam trochę akurat wolny internet. Tutaj akurat sobie już włączyłem jakieś indykatory przykładowe, na przykład bandy Bollingera i Stoch RSI. Tutaj możemy sobie to jakby wyczyścić i no możemy sobie wybrać na przykład świeczki Heikin Ashi, jeśli takie nam odpowiadają, albo zwykłe takie świeczki. Możemy sobie włączyć, tak jak mówiłem, o na przykład Bollinger Bandy. Nie musimy jakby używać wtedy TradingView, możemy sobie tutaj bezpośrednio z platformy, co jest, myślę, że wygodne. Tak to mniej więcej wygląda. Jeśli sobie tutaj wrócimy do głównej strony, tutaj też jest Help Center, tak? Jak wejdziemy do tego Help Center, co zalecam Wam w ogóle, zanim oczywiście zaczniecie tutaj zabawę z tradingiem, poczytać sobie tutaj, zrobić własny research. Tutaj będziemy mieli odpowiedzi na większość pytań. Tu będzie na przykład informacja, co to jest w ogóle leverage trading, margin trading, tak? Nie ma tutaj polskiego, ale zawsze można sobie to przetłumaczyć. Jeśli używamy przeglądarki na język polski, to będzie nam łatwiej wtedy sobie tutaj okiełznać to i możemy sobie poczytać mniej więcej, jak to działa. Jak widać, tutaj na kryptowalutach mamy dźwignię 1 do 100, na indeksach też, a na Forexie nawet do 1000. I możemy sobie tutaj poczytać o różnych rzeczach, możemy sobie poczytać o pozycjach długich, o pozycjach krótkich, o kodach promocyjnych. Właśnie jeszcze wracając do kodów. Żeby w ogóle skorzystać z takiego kodu, musimy sobie wejść tutaj na margin trading i tutaj, jeśli chcecie dostać taki bonus, wklejacie kod promocyjny. On też jest w opisie tego filmu. Pamiętajcie, że to musi być dokładnie tak, jak tutaj jest wpisane. Wtedy tylko musicie chyba anulować ten bonus, welcome bonus, bo tam jest taki welcome bonus, który jest aktywny przez 24 godziny. Jak się to anulujecie, będziecie mogli skorzystać z tego specjalnego bonusa, który tutaj jest dla moich subskrybentów i widzów. Tutaj dacie activate i ten bonus Wam się tutaj uruchomi. Akurat no, tutaj jest moje konto, więc to się nie uruchomi w tej chwili, ale dzięki temu kodowi będziecie mogli jakby dostać 50% więcej depozytu. Czyli załóżmy, że zdeponujecie jeden ether, to dzięki temu bonusowi będziecie mieli tak naprawdę półtora ethera do tradingu. Oczywiście tego jakby bonusu nie będzie można wypłacić, tylko on jest przeznaczony do tradingu, czyli będziecie mogli jakby zyski wygenerowane dzięki temu bonusowi wypłacić. Natomiast nie będziecie mogli oczywiście wypłacić tego bonusu. No wiadomo, że to jest w celach promocyjnych, żeby zachęcić do korzystania z tej platformy, a dla Was to jest mniejsze ryzyko, macie jakby większy tutaj depozyt do tradingu.
Jeśli tak jak wracając tutaj, zalecam zapoznanie się tutaj z tymi wszystkimi w centrum pomocy, z tymi wszystkimi tutaj sekcjami, szczególnie dla osób początkujących, które po prostu zaczynają i nie wiedzą jeszcze wszystkiego. Tu jest również na przykład przykład, jak uruchomić ten kod, jak z niego skorzystać, tak? Tutaj jest ten welcome bonus, który pokażę się Wam zaraz po tym, jak zdeponujecie. No to musicie sobie wybrać, który bonus będzie dla Was lepszy. To są jakieś minima, które musicie wpłacić, żeby skorzystać z tego bonusu. To już jest Wasza decyzja. Żeby skorzystać z tego mojego bonusu też w opisie tego filmu znajdziecie mój link referencyjny. Rejestrując się z tego linka będziecie mogli również skorzystać z tego specjalnego bonusu, który jest dla moich widzów. Tak jak wspomniałem, oni mają swój token Covesting, to jest token ERC20, ale jest on również dostępny na PancakeSwapie. O tym powiem więcej w kolejnym wideo. Myślę, że to jest na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zawsze możecie się do mnie zwrócić o pomoc, jeśli jesteście z mojego linka. Także postaram się pomóc, jak tylko mogę. To było na tyle, jeśli chodzi o te wideo. Dziękuję bardzo za oglądanie i zachęcam do oglądania kolejnych filmów. Niedługo po tym filmie pojawi się film o Covesting, bo na pewno to jest jedna z najbardziej interesujących możliwości, jakie oferuje ta platforma. Tam Wam opiszę dokładnie, jak to wygląda, czym to się je. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.